Z tej strony nowy bohater YouTube'a. Larry.
No co ty,
Będzie to kanał o życiu, o śmiesznych rzeczach. Przy okazji wam powiem, że prowadzę też inne dwa kanały. Jeden to się nazywa Comedy Mix, na którym nagrywam różne śmieszne komedie, a trzeci to jest Kryminalist 2, gdzie nagrywam wszystko o grze Five Nights at Freddy's 1, 2, 3 i przy okazji, kiedy wyjdzie w listopadzie Five Nights at Freddy's 4.
Przedstaw też
Ale to już będzie na tamtym kanale. No i teraz się przedstawię. Mnie i swoją rodzinę. Patrzcie, oto ja. Czekajcie chwilę. Okej, wróciłem. No, teraz się przedstawię swoje zdjęcia i moje rodziny. Okej. Kończę. Patrzcie. Tak, tak, wiem. Dziwne zdjęcia. Dziwne. A teraz przypomnijcie, co powiedziałem. Nowy bohater YouTube'a. To było na początku filmu. Może nie, bo konieczny bohater. No. Nie każę wam od razu subskrybować, lajkować mojego kanału, bo to dopiero opening pierwszy. Może nastąpi reopening. No i teraz będzie wam, wyskoczy wam no ten ikonka, macie na nią kliknąć, macie klikać, klikać, klikać. Dobra, cześć.